O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. 20 styczeń dzisiaj. Zimowa aura za oknami, strasznie wietrznie dzisiaj, troszkę śniegu posypuje. Będziemy się dzisiaj musieli gdzieś tam kryć po budynkach, żeby szum wiatru nie zagłuszył moich wypowiedzi. No i w dzisiejszym odcinku Q&A, czyli odpowiedzi na nurtujące Was pytania. Jako że no, sezon martwy na gospodarstwie, nie ma co tutaj za dużo nagrywać, no to mówię, cyklicznie co jakiś czas pojawia się taki odcinek. No i co? Zaczynamy! Zapisałem sobie tutaj na kartce, w sensie no pokopiowałem, wydrukowałem, żeby byłoby mi łatwiej właśnie udzielać odpowiedzi. No i tak, pierwsze pytanie. O, chyba uciekniemy do hali od razu. Dobra, idziemy do hali, bo tu nie będzie nic słychać. No słuchajcie, tak dzisiaj będę się starał trochę przemieszczać właśnie z miejsca na miejsce, gdzie pytanie dotyczące czegoś, to będę się starał być, żeby nie było jednego tła monotematycznie. No teraz widzicie moją facjatę. Słuchajcie, widzę, że nie wydrukowały mi się tutaj wszystkie niki, także jak ktoś będzie chciał widzieć, kto zadał to pytanie, no to zapraszam do sekcji komentarzy, tam sobie zobaczycie, a ja po prostu pytanie będę czytał. No i na początku lecimy z pytaniami na YouTubie. Pytanie od Rafał 856. Czy planujesz postawić dodatkowej hali, na przykład hali łukowej z ociepleniem do magazynowania i sortowania ziemniaków w przyszłości? Słuchajcie, plany takie są. Ma powstać budynek 20 na 18, który częściowo będzie wykorzystany właśnie jako przechowalnia głównie ziemniaka. Chyba w skrzyni o paletach na ten moment. Zobaczymy zresztą, jak to się będzie układało. A w drugiej części ma stać linia do sortowania, co już Wam wspominałem wcześniej w poprzednich odcinkach. No taka z prawdziwego zdarzenia z koszem przyjęciowym po wagoraszlownicę, no żeby ten towar na gotowo zapakować. No jak wiecie, nie mamy takiego budynku teraz gdzieś tam po garażach te ziemniaki poustawiane. Przechowują się dobrze, tak? Budynek z grubymi murami, bardzo stary, także no ziemniaki leżą na ładnie, narzekać nie można, ale miejsca na sortowanie nie mamy. No i zresztą tam, gdzie te ziemniaki stoją, to też jest ciasno, ładowarką no da się wjechać, ale ciężko, trzeba tam paleciakiem przystawiać, nie jest to tak wygodne. No ale mówię, no zaczynaliśmy z warzywami dopiero 4 lata temu, teraz będzie piąty sezon, więc powoli, powoli do przodu. Plany są zawsze, plany i dążenie do nich, no to jest rozwój gospodarstwa, jeśli będą takie możliwości. Słuchajcie, kolejne pytanie, nie mam tutaj też osoby, która zadała pytanie, nie mam niku, nie wiem, nie wydrukowały mi się wszystkie nazwy. No i pytanie, kiedy tynk na hali? Słuchajcie, tynk na hali miał być na tej jesieni.
No ale wszyscy wiemy, jak wyglądają ceny płodów. Towar leży w hali, więc jak towar będzie sprzedany, to może i będzie na ten tynk hali, tak? Na razie no jakby są inne wydatki też. Nic się tutaj specjalnie nie dzieje, poza tym, że wiadomo, od ściany zachodniej przy dużych opadach trochę nam tutaj przez tą cegłę, przez dziurawkę łączenia przechodzi wilgoć. No w sumie no nic poza tym, że pszenica się trochę przyklei do ściany, ale to no, na szczęście duże straty to nie są, ale planujemy, tak? Planujemy otynkować może. Teraz idą też programy, wiadomo, trzeba korzystać w miarę możliwości, ile się da, ciągnąć te pieniądze, bo to są nasze pieniądze. Na termomodernizację budynków gospodarczych z OZE. Może uda się nawet nie tyle co otynkować, a ocieplić. Później tylko dach pianką poliuretanową. No i mamy fajną przechowalnię na warzywa, tak? Budując ten magazyn, tak naprawdę te 8 lat temu, no nie myśleliśmy, tak, o tych warzywach, że to gdzieś tam w tą stronę może będzie zmierzało. Zobaczymy zresztą, w którą stronę będzie zmierzało. Na razie zmierza, a czas, rynki, moce przerobowe, siły pokażą, czy będziemy w tym kierunku szli, czy nie. Kolejne pytanie. No chyba tutaj zostaniemy chwilę jeszcze w tym tle. Jaki areał ziemniaka warzyw maksymalnie chciałbyś mieć? I drugie pytanie, wrócisz kiedyś do cebuli? Nie ma tutaj jakichś ograniczeń, jaki areał chciałbym mieć. Chciałbym mieć taki areał, czy to warzyw, czy innych upraw, żeby był przypilnowany, tak? Bo nie sztuka jest nasadzić, nasiać, nie wiadomo czego, a później tego nie przypilnować, zebrać towar słabej jakości. Jednak jakość płaci, w warzywach to jest szczególnie ważne. Tak mi się bynajmniej wydaje. Zawsze gdzieś tam na tej jakości parę złotych więcej mamy do każdej tony. No i mówię, ograniczeń nie ma. Wiadomo też zachować tutaj jakiś podozmian, nie można też, no co, 50% gospodarstwa obsadzić ziemniakiem, bo co, będziemy sadzili ziemniaka, siali pszenicę i to wszystko. Na długą metę nie ujedziemy. Te okopowe tak naprawdę fajnie by było, jakby były co 4 lata na gospodarstwie. No i druga część pytania, czy wracam kiedyś do cebuli? Tak, wracam. Powiecie, o, skoczek wrócił. Cebulę mieliśmy już przez 3 lata, były 2 lata przerwy. No i teraz do cebuli wracamy. Ma być 5 hektarów. Pobrałem już próbki do analizy warzywniczej. Mam jeszcze tutaj małe zalecenia, co tam trzeba zrobić, począwszy od nawożenia. No i będziemy działać. Mówię, że cebula będzie, ale no póki nie jest posiana, to nic pewnego, tak? Bo no co dzień to nowy pomysł, coś tam się w życiu rodzi, różne są sytuacje, ale planujemy właśnie powrót do cebuli. 5 hektarów ma być posiane. No i lecimy dalej.
O, słuchajcie, kolejne pytanie. Jaki masz plan nawożenia na ten sezon? Nie bez powodu jesteśmy przy zbiorniku na RSM. Całość nawożenia wiosennego azotowego będzie oparta właśnie na RSM-ie. W tym roku dosyć mocno będziemy obcinali to nawożenie azotem. Też robiłem sobie już tutaj próbki właśnie zasobności na azot mineralny w glebie. Od kilku lat nawozimy dosyć obficie nasze pola obornikiem kurzym. On ma bardzo dużo azotu, no i na rzepak plan zamknąć się między 100 a 120 kg czystego azotu, podanego właśnie w RSM-ie. Trzy formy azotu, więc działanie uwolnione w czasie. Na raz przed startem wegetacji. Myślę, że to będzie połowa lutego. Zobaczymy jeszcze jak przepisy, ale przepisy przepisami, a obserwacja pogody swoje. No i pszenica, myślę, że te 120-130 kg też po dobrych przedplonach, po dobrych stanowiskach. Też RSM. Mam takie małe kawałki, gdzie poleci Pulan Makro. Po prostu tam wygodniej, jak już będzie rozsiewacz zaczepiony, żeby te małe kawałeczki takie półhektarowe, gdzie wcześniej rosła kukurydza, zasilić z granuli. No po prostu idzie szybciej, tak żeby nie tracić czasu. Trzeba sobie tutaj to wszystko planować. Trochę wieje. Co buraki, ziemniaki, 50-60 kg czystego składnika azotu. Wiadomo, pod warzywa między 120 a 200 kg soli potasowej jeszcze pójdzie. To już właśnie plan jest, żeby jechać na dniach. Miało być posiane już do tego tygodnia, ale no mam część soli, część jeszcze nie dojechała. Także potas uzupełniamy fosforu. Fosforu będziemy dawali jedynie w buraki, w łapę prawdopodobnie. Polidap, myślę, że tam od 70 do 100 kg, tak tylko na dawkę startową. No i co, to jeśli chodzi o nawożenie, redukcja nawożenia, mamy wysokie zasobności, pH jest ok, że tak powiem. No ciężko tutaj planować, tak, ale raczej z cenami za ciekawie nie będzie, więc tniemy te koszta możliwie jak się da. Zarówno jeśli chodzi o nawożenie, ochronę. No ochronę, no co trzeba zrobić, to trzeba zrobić. No pewnych części nie można odpuszczać, ale jako że mówię, ten obornik jest u nas, wraz z nim myślę, że około 100 kg czystego azotu takiego przyswajalnego dostarczyliśmy. Wiadomo, że dostarczyliśmy 200, ale powiedzmy 100 będzie dostępna, bo część dopiero na kolejny rok. Także tutaj trochę ten azot ograniczymy w tym roku.
Myślę, że gdyby nie nawożenie obornikiem, no to rzepak, pszenica na poziomie 150-160 kg czystego składnika, to już byłoby wszystko. To byłoby z nawożenia. Może przejdziemy teraz do magazynu z ziemniakami. Magazynu, tak? Prowizorycznego magazynu z ziemniakami. Widzicie, Merlo się tutaj mieści. Towaru jeszcze trochę mamy. To już poza pytaniem. Myślę, że gdzieś 40-45 ton handlowego i kilkanaście ton ziemniaczka drobnego jeszcze jest. Ale to do marca nam się tutaj upłynni. No i kolejne pytanie. Do jakiego zakładu planujesz kontraktować ziemniaki skrobiowe? Jakie nawożenie pod nie zastosujesz? Jakie odmiany chcesz posadzić? No i właśnie, już nadawałem Wam temat wcześniej, że planujemy posadzić ziemniaki skrobiowe. Miało być 10 hektarów, no ale życie zweryfikowało nasze plany. Po pierwsze, sadzeniaka jest dużo mniej, a po drugie zainteresowanie jest dużo większe jak w latach ubiegłych. No i co, wiadomo, pierwszeństwo kontraktacji mają osoby, które już miały właśnie ziemniaki skrobiowe. Ciężko jest znaleźć sadzeniaka na wolnym rynku. No wiadomo, duże zainteresowanie, gdzieś tam ludzie szukają właśnie na swoją rękę. Ciężko jest coś znaleźć, także będą prawdopodobnie tylko 2 hektary. Sadzeniaka już mam, no i kontraktować będziemy do zakładu skrobiowego w Trzemesznie, PZZ Trzemeszno, bodajże nazwa. Podchody też były do Bronisławia. No czekamy, deklaracje poskładane. Właśnie mówię, główny problem to kwestia sadzeniaków. W kolejnym roku może zobaczymy, będzie inaczej, ale mówię, no 2 hektary będą, bo tam mam niecałe 4 tony sadzeniaka, coś tam jeszcze może się gdzieś dorwie, komuś coś może zostanie. No wiadomo, bliżej wiosny będzie wiadomo. Słyszy się z rynku, że dużo badań nie przeszło, dużo ziemniaków nie przeszło badań fitosanitarnych, jakieś, no wiadomo, niedopuszczające tutaj do obrotu. No i co? No mówię, tutaj ziemniaczek w skrzyniach, wygodnie tutaj, znaczy wygodnie do przechowywania, naprawdę ładnie leży w tym sezonie. Co tutaj? No jak widzicie, skrzynki te nowe, nowo zakupione. No i dobra, to mamy, to mamy. Myślę, że ten odcinek będzie dość długi, bo widzę, że mamy tutaj dopiero kawałek nagrany. Zakupiłeś wagę z pomysłem otworzenia skupu zboża kiedyś przyszłościowo, czy po prostu dla własnych potrzeb na gospodarstwo? Głównie dla własnych potrzeb na gospodarstwo, chociaż nie ukrywam, że skup zboża też mam zarejestrowany, jakby prowadzę firmę, mam kody PKD. Kilkadziesiąt ton udało mi się skupić, ale no nie wszystkiego człowiek może się podjąć oczywiście wszystkiego, ale Jak już się człowiek podejmuje, żeby to robić dobrze, lepiej trochę mniej rzeczy, a zrobić to dobrze. W jednej osobie nie da się prowadzić wszystkiego, tak? Wszystkich srok za ogon nie da się ciągnąć. Może kiedyś zobaczymy. Na razie mówię, gdzieś tam kierunek tych warzyw, on jest bardzo absorbujący w czas, bardzo dużo tutaj tej pracy. Zresztą widzicie, że ten sezon się mocno przedłuża. No i co? I waga głównie na gospodarstwie. Przydaje się oczywiście, że tak, przydaje się. Myślę, że zarabia na siebie, nikt nie kantuje, wiemy co i jak. No i lecimy dalej. Jakie masz zdanie na temat uprawy bezorkowej w warzywach? Da się to połączyć sensownie z ekoschematami? Pytanie, pierwsza część pytania. Uprawa bezorkowa w moim przypadku to tylko w ziemniakach, bo tam jesteśmy sobie w stanie poradzić z tymi resztkami. A w przypadku roślin drobnonasiennych, no cebula szczególnie, tak, buraczek może już troszkę mniej, ale no nie ma siewników, chyba nie ma siewników z sekcją talerzową. W resztkach siejąc mielibyśmy problem z zapychaniem się tych sekcji, z równomiernością wschodów, jednak to łoże siewne powinno być wygłaskane. Także w naszym przypadku ziemniaki pójdą bezorkowo, na pewno częściowo bezorkowo, a w drugiej części być może trochę porce, a pod warzywa będziemy orać. I jeszcze druga część pytania, czy da się to połączyć z ekoschematami? Mamy ekoschematy, poplony piękne. Do 15 lutego muszą stać na polu, także pod cebulę, pod buraczka. W miarę możliwości koło 15 lutego będziemy wykonywali orkę. Pod ziemniaka, po poplonach pójdzie tylko bezorkowiec albo i talerzówka, bo przed poplonami było jechane bezorkowo. No i co? Idziemy do hali. Ostatni punkt dzisiejszych nagrań. Kolejna część pytania. Kiedy będziesz sprzedawał rzepak oraz jaka jest cena w twojej okolicy na dzień dzisiejszy? No z cenami to jest różnie. Waha się to bardzo dużo. Jednego dnia 10 euro w górę, 10 euro w dół. No i taka skakanka. Kiedy będziemy sprzedawać? No myślimy tak, żeby tam może coś towaru pohandlować. Zobaczcie, zalęgły nam się wróble. Gdzieś jest dziura, jakaś tutaj przy kalenicy, nie wiem czy przy kalenicy, czy przy konstrukcji. I srają nam na wszystko. Amazonka osrana, wszystko osrane. No, coś tutaj trzeba z tym zrobić w porządku, bo wygnane były, petardą je wygna, ale gdzieś wlezą. Niby szczelin nie ma, ale nie wiem, czy tam w rogu widzę, że jakiś prześwit jest może. Gdzieś tu się nauczyły i włażą niestety.
O, było też pytanie, czy nie żałuję zakupu Fendta. Na ten moment nie żałuję, ale to pokaże perspektywa czasu, jak popracujemy nim kolejne lata, kolejne sezony. Na razie bardzo przyjemnie. Wiadomo, swoje to kosztowało, jeszcze mówię te opony, trochę wizualnych tematów i Fendzik będzie hulał. Oby bezawaryjnie, a dalej to zobaczymy. I tutaj kolejne pytanie, planujesz może wejść w produkcję zwierzęcą? Jak tak, to jaką i dlaczego akurat ta? Jakieś tam plany były o budowie kurnika, ale to taki temat chyba raczej odległy, nie na najbliższe 2-3 lata, a dalej zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lecimy dalej. Co sądzisz o uprawie pasowej Czajkowskim i siew kukurydzy przy tym? Siałem kukurydzę Czajkowskim raz. Jeszcze tutaj kolego też zadajesz pytanie, że masz ciężkie gleby i co myślisz o posypaniu saletry w łapę, w czajkę, żeby lepszy start kukurydzy był. Moim zdaniem Czajkowskiego w kukurydzy na wiosnę na ciężkiej glebie sobie odpuść. To za ciężki zestaw. A co może dodać kukurydzy werwy? Na pewno nie saletra, a więcej powietrza w glebie, a po Czajkowskim tego powietrza za dużo mieć nie będziesz, bo on mocno zagniecie tą glebę. Chyba że naprawdę wiosna będzie sucha, to może, ale spróbuj, tak? Spróbuj, dowiesz się, ale ja nie widzę tego, żeby kukurydza dobrze rosła właśnie po czajce na wiosnę. Odradzam tematu. Ciężki zestaw, mocno zagniata, wyciska powietrze z gleby. No, kolejne pytanie. Jedną kartkę już mamy z głowy. Jedną kartkę mamy z głowy. No tych pytań było więcej, tak? Ale jak widzicie, ten odcinek jest już dość długi. Jeśli będą chęci, w tym odcinku też możecie zadawać kolejne pytania. Jeśli się nie powtórzą, zrobimy jeszcze jedną serię. No, nawinął mi się tutaj tata, więc jest okazja do zapytania samego szefa. No i pytanie od widza, dlaczego wybór nowego ciągnika w tamtym czasie padł na Valtrę? Pozdrawiam.
No siema, siema. Witam tutaj wszystkich. Czemu padł wybór na Valtrę? Zainspirowało mnie to, że ciągnik jest silnikiem wolnoobrotowym, a wiadomo, jak ciągnik chodzi na wolnych obrotach, to na pewno też to się wiąże z mniejszym na pewno spalaniem. No i faktycznie tak jest, bo tu pali od 12 do 16 litrach, zależy w jakie prace tam wykonuje. No i przede wszystkim też w miarę blisko serwis, nie? Także też tam jakiś plus, że tak powiem, który tam wpływa też jak gdyby na dalsze użytkowanie. A po drugie ciągnik Nam specjalnie przez tyle lat się nie psuł, no jedynie wiadomo co było, to pompa wody była robiona i chłodnica. A tak z takich tam napraw innych praktycznie nie było. No tam jakieś tam mechaniczne to uszkodzenie, mechaniczne, no uszkodzenie przy podnośniku, no ale to też przy każdej marce się też zdarza. To praktycznie jest marka premium, że tak można powiedzieć. No tak,
No w ostatnim czasie dużo tych waltr się na rynku pokazało.
tak i coraz więcej tego się...
I co, kolejna będzie valtra nowa czy nie?
I później się wiadomo, tutaj akurat w serwisie stoi, która też jak gdyby, no też zainspirowało to, że to dobra marka była i była kupiona druga, nie? A teraz czy będzie następna, no to zobaczymy, może i będzie następna. Jak jakieś coś tam okienko się otworzy, no to można spróbować dalej w tą markę iść dalej, no bo marka sprawdza się tutaj u nas na gospodarstwie i no nie jest źle.
No dobra. Dzięki. Ale ten wiatr hula, no naprawdę, aż paskudnie dzisiaj strasznie. Kolejne pytanie, czy planujesz sprzedaż dużej Valtry? No jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, to duża valtra właśnie będzie na sprzedaż. Zastąpi ją ciągnik nowy o mocy 250 koni. Plany są, a agencja zweryfikuje, tak? Mamy złożony wniosek na zakup właśnie nowego ciągnika. No i jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, na razie jesteśmy po jednych poprawkach, to może w kolejnym sezonie, czy za dwa sezony będziemy tą Valtrę właśnie wymieniać. I no myślę, że jak Valtrę, to i może jeszcze Fenda tego starego sprzedamy, no bo też po co mieć aż tyle ciągników, jak już będzie jeden mocny do kultywatora, wiadomo, 916 z siewnikiem, NK zostaje. Zobaczymy, tak? Na razie nic więcej nie mówię. Kolejne pytanie, czy myślisz, że kiedyś wrócisz do pługa? Kolego, pług używamy, tak? Może nie dużo, ale chociażby pod te warzywa jest u nas nadal używany. Kolejne pytanie. 2 lata pytam w komentarzach pod każdym filmem, kiedy ukończysz tego drugiego ciapka, ani razu nie odpowiedziałeś. Słuchaj kolego, ciapek stoi w garażu, w warsztacie. Kadłub jest pomalowany, remont mechaniczny jest zakończony, została kosmetyka, malowanie felg. Nie ma jakby natchnienia na to, nie ma miejsca, w garażu mamy rozstawioną linię, więc trzeba by najlepiej wynieść ładowarką, wystawić tego ciapka gdzieś do stodoły, wtedy przykryć sortownik, stół do... No, całą linię do ziemniaka, tak trzeba by gdzieś to zabezpieczyć, wtedy można by się zabrać za malowanie. Będzie skończony, no mam nadzieję, że do żniw, tak? Czekamy na ocieplenie. Człowiek cały sezon dosyć ostro zasuwał. No i ten grudzień, styczeń to taki luźniejszy. Można by iść grzebać, ale jak to jeść nie woła, ten ciapek potrzebny jako tako nie jest. No wiadomo, zawadza to miejsce, ciągnie się ten remont, tak? Części już tam gdzieś pewnie częściowo się pogubiły, ale no będzie zakończony, będzie zakończony.
Tutaj jedno pytanie zostawiam dla taty. Tata może udzieli odpowiedzi. Facebook. Teraz pytania z Facebooka. Czy poza rolnictwem masz jakieś inne hobby, zainteresowania albo pasje? Pozdrawiam. Również pozdrawiam. Słuchajcie, no moim głównym konikiem, główną pasją no to jest rolnictwo, tak? Ono płynie w krwi już od dzieciaka. Bardzo lubię to robić, daje mi to satysfakcję. A poza rolnictwem lubię stare motory, motoryzację, motory, samochody, ogólnie motoryzację z czasów PRL-u, jakieś tam małe zloty. Jak widzieliście też trochę uprawa tych pomidorów, chociaż to różnie z czasem. No i kiedyś w przyszłości marzą mi się podróże po świecie. Zobaczymy, jak to będzie, to też można do pasji zaliczyć. Oglądam częściej na pewno na YouTubie jakieś kanały podróżnicze, na przykład Bez Planu, właśnie o podróżach dalekich, gdzieś tam Filipiny, dalekie, dalekie kraje. No i człowiek tak się rozmarzy nieraz, tak, co by tam, gdzie by chciał być, ale zobaczymy. Czas wszystko zweryfikuje. Jak sądzisz, czy zalewający nas tani cukier z Ukrainy obniży cenę buraka w kolejnym sezonie i latach? No uważam, że na pewno tak, to jest pewne. Myślę, wydaje mi się, że to ostatni dobry sezon, który nadchodzi na buraki, potem już będzie tylko gorzej. No, ceny na pewno polecam, tak, bo wszystko poleciało. Jeszcze ta cena buraka, no to się tam w miarę trzyma. Na pewno po sezonie wydaje mi się, że będą obniżki. No nie wiem, co by się tam musiało na świecie wydarzyć. No zobaczymy zresztą, ale nic dobrego to niestety nie wróży. Kolejne pytanie. Jak Ci się sprawdza opryskiwacz po czasie użytkowania? Co byś zmienił na plus minus? No ogólnie komfort pracy, tak, w porównaniu do tych starych opryskiwaczy, no to tutaj wiesz, że zapinasz, jedziesz i wszystko działa, tak? Żadnych problemów nie mieliśmy. Poza tym, że na samym początku tam przy rozwadniaczu nam trochę rdzewiało, ale na gwarancji wymienili nam całe mocowanie rozwadniacza. No belka sunie perfekcyjnie. Co tam? No myślę, że rozważyłbym przy zakupie jeszcze raz Amazonkę. Fajnie by było, gdyby miała faktycznie większy zbiornik, ten 1000 litrów więcej, byłoby dobrze. Ale poza tym sprawuje się świetnie, jesteśmy zadowoleni. No co tam, na gwarancji wymienili nam jeden z czujników od poziomowania belki, distance control. Mamy 4 te czujniki i teraz wydaje mi się, że znowuż ten jeden czujnik padł, bo no nieraz trochę ta belka właśnie to poziomowanie faluje, wariuje.
No i na co bym zwrócił jeszcze uwagę, jakbym kupował kolejny, może na Agrio czeskie, ewentualnie Horsch, ale to Horsch to nie ta półka cenowa. No, jakie nowe używane maszyny w planach w najbliższym czasie? Coś tam przypnąłem o ciągniku. Inne plany też są, ale za dużo nie będę zdradzał, bo po co mówić, jak potem czasem się coś nie uda, nie wypali i będziecie pytać, a dlaczego, a dlaczego. No niestety padła mi bateria w GoPro. Pytań nie zostało już dużo, więc nagram tutaj drugą część tego vloga. No, jak widzicie, zajawka, będzie film z remontu. Valtra rozebrana, czekamy na części. No i jesteśmy przy małej NC. I pytanie, ile mała NK ma godzin i jakieś grubsze awarie? Czy były jakieś grubsze awarie? Mała NK ma 4,5 tysiąca godzin z awarii, no to teraz najgrubiej, no najgrubiej. No na szczęście, no powiem Wam o tym w filmie z remontu, ale tak, tłumik drgań, no i w konsekwencji tego wysypał się DPS, to tutaj dwie takie poważniejsze awarie i pompa wody była robiona, no czyli standard we Valtrach i chłodnica, no tutaj chłodnica też do regeneracji, także to standard waltrowski, to co tam zazwyczaj wychodzi. Druga część pytania, ile miałeś maksymalnie nawozu w rozsiewaczu z małą N-ką? Wiecie co, 3 tony to szło jechać, kiedyś wsypałem 3,5 tony, no to już nie była jazda, za mały obciążnik. Może jakby tego od Fendta założył, to byłoby ok. To już było. Przedostatnie pytanie. Jak oceniasz uprawę ziemniaków? Jakie odchwaszczanie polecasz? No ogólnie tak, no w tym roku z ziemniakami było dobrze. Myślę, że to ostatni tak dobry rok. Teraz to już, że tak powiem, kolejny sezon pewnie będzie kiepski, bo dużo nowicjuszy, gdzieś tam rynek się pewnie zepsuje. W pierwszym roku jak zaczynaliśmy też ziemniaki były po 50 groszy, jakoś tam się robiło. Ogólnie na plus, pracy bardzo dużo, bardzo dużo doglądania, bardzo duży nakład na hektar, nawet same sadzeniaki, no to jest w tym roku, no co, 7-8 tysięcy na hektar, a gdzie tutaj reszta, nawożenie, no ale jak ktoś wytrwały, to czemu nie? Jakie odchwaszczanie polecasz? Nie mam tutaj jednego planu na odchwaszczanie, każda działka inaczej, na każdej działce mam inne uciążliwe chwasty, ale generalnie mieszanki na bokserze, na bandurze, trochę chlomazonu, co tam jeszcze było? No generalnie mieszanka kilku środków, może na wiosnę jak będę odchwaszczał, to powiem. I gdzieś tam jeszcze wcześniej było pytanie, czy używam RSM-u jako adiuwantu właśnie przy odchwaszczaniu, przy doglebówce. Tak, używam RSM-u. Dobrze kryje tą glebę, że tak powiem, zapobiega przemieszczaniu się substancji.
No i co? Jeszcze jedno pytanie na sam koniec. Co byś robił, jakby nie gospodarstwo? Nie wiem, co bym robił. Poszedłbym do pracy gdzieś do jakiegoś gospodarza. Bym chciał pracować w rolnictwie, tak? Tak myślę. A co by było gdyby? Nie ma co gdybać. To tyle w dzisiejszym odcinku. Tata tutaj do mnie właśnie przyszedł. Zaraz będziemy wróble straszyć na magazynie, żeby sobie poszły, chociaż i tak wlecą.
Sprzęt przygotowany.
Sprzęt przygotowany, no. Także to tyle w dzisiejszym odcinku. Trochę nam się przeciągnęło, końcówka nagrana telefonem. No i to tyle. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, cześć.